Cześć! Witajcie na pierwszym treningu w formie online. Do dzisiejszego treningu będziecie potrzebować piłki oraz maty lub po prostu trochę miejsca na dywanie. Trening został podzielony na trzy części. Pierwsza część to krótka rozgrzewka ogólnorozwojowa. Następnie kilka prostych ćwiczeń z piłką. Na koniec część składająca się z ćwiczeń wzmacniających. Zaczynamy! Rozgrzewkę wykonuj wspólnie z trenerem. Bieg w miejscu. Trzymamy piłkę oburącz przed sobą i biegniemy w miejscu. Skip A. Trzymamy piłkę oburącz przed sobą, unosimy wysoko kolana do góry. Skip C. Trzymamy piłkę oburącz przed sobą. Nogi uginamy energicznie w kolanach, tak aby nasze pięty dotykały pośladków. Pajacyk z wyciśnięciem piłki nad głową. Trzymamy piłkę oburącz, przeskoki z jednoczesnym wyprostem ramion w górę. Skręty tułowia. Trzymamy piłkę oburącz i prostujemy ramiona przed siebie. Wykonujemy skręty tułowia w pełnym zakresie ruchu. Krążenia wokół głowy. Wykonujemy krążenia wokół głowy. Piłkę trzymamy oburącz. Ćwiczenie wykonujemy w biegu, w miejscu. Krążenia wokół tułowia. Podobnie jak w poprzednim ćwiczeniu, biegniemy w miejscu i wykonujemy krążenia piłki wokół tułowia.
Ósemka wokół kolan. Stajemy w rozkroku, przenosimy piłkę między nogami, tak żeby zataczać nią ósemki. Pochylcie się do przodu i pamiętajcie o prostych plecach. Ósemka wokół stóp po podłodze. Wykonujemy to samo ćwiczenie, ale piłkę tym razem toczymy po ziemi. Plecy proste. Skłony tułowia w przód. Ustawiamy stopy na szerokości bioder. Wykonujemy skłony tułowia, plecy oraz nogi w kolanach proste. Każde zadanie z piłką wykonujemy w trzech trzydziestosekundowych seriach. Po każdej z serii robimy trzydzieści sekund odpoczynku. Czas możemy wydłużyć bądź skrócić w zależności od wytrenowania dziecka. Toe taps. Ustawiamy piłkę przed sobą. Wykonujemy przeskoki na piłce, dotykając jej na przemian raz prawą, raz lewą stopą. Pamiętaj o pracy ramion oraz patrz przed siebie. Sole rolls. Przytaczamy piłkę podeszwą na przemian raz prawą, raz lewą stopą. Dostosujcie tempo ćwiczenia do swoich umiejętności. Croquettes. Uderzamy piłkę wewnętrznymi częściami stopy. Pamiętajcie o pracy nóg oraz ramion. Wzrok starajcie się skierować przed siebie. Inside push pull. Przyciągnij piłkę podeszwą, a następnie uderz ją z wyczuciem wewnętrzną częścią stopy. Zatrzymaj piłkę podeszwą i powtórz cały ruch. Ćwiczenie to wykonujemy zarówno na lewą, jak i prawą nogę.
Ćwiczenia wzmacniające wykonujemy w trzech piętnastosekundowych seriach. Po każdej z serii robimy trzydzieści sekund odpoczynku. Czas możemy wydłużyć bądź skrócić w zależności od wytrenowania dziecka. Dead bug. Połóż się na plecach, piłkę trzymaj przed sobą. Ugnij nogi w kolanach i biodrach. Postaraj się zachować kąt dziewięćdziesięciu stopni w stawie kolanowym i biodrowym. Wykonuj na przemian wyprost nogi, tak aby nie dotknąć piętą do podłoża. Dead bug z prostymi nogami. Wykonaj to samo ćwiczenie co poprzednio, lecz z wyprostowanymi nogami w stawach kolanowych. Pamiętaj, aby plecy dotykały podłoża. Hip thrust. Wznosy bioder. Ustaw stopy na podłodze. Unoś biodra w górę i zatrzymaj ruch na dwie trzy sekundy. Pamiętaj o napięciu mięśni w końcowej fazie ruchu. Crunch. Spięcia brzucha. Wykonaj powolne spięcia brzucha z zatrzymaniem ruchu w górze. Piłkę trzymaj przed sobą. Unieś łopatki nad matę. Przenoszenie nóg nad piłką. Wykonuj przenoszenia nóg nad piłką w siadzie równoważnym. Trzymaj plecy proste, dłonie połóż blisko bioder.